Partnerem odcinka jest Eneba, oferująca szeroką gamę gier w przystępnych cenach. Link macie w opisie i lecimy z kampanią. Tak jak w poprzednim odcinku powiedziałem, tak zapraszam na wielką bitwę, jestem TaBeX. My natomiast mierzymy się z goblinami. Łucznicy wszyscy strzelają, tutaj natomiast tak. Dunedajska kawaleria dystansowo postara się rozbić tych tutaj bodyguardów. Wchodzą też inne jednostki, wchodzą tu na plecy, tak? No to wchodźcie. Łucznicy nam tutaj już widzę, że strzelają. To jest tak, tymi łucznikami skupmy się na tej goblin bandzie. Tymi dwoma tutaj na tych halabardach, nawet trzema na halabardach. Wy tutaj rzucajcie w tych, tych bodyguardsów, natomiast pan Gandalf. Podjeżdżaj panem Gandalfem. Strzelaj w tych tutaj z dystansem oczywiście, koledzy, z dystansem. Oni tak blisko widzę, że podchodzą. Dawaj tym farmerami. Tu ci farmerzy się utrzymują. Dawajcie, szarżujcie. Łucznikami strzelać tu po tym. Strzelać tu po tym. Eee, tu po tym, natomiast resztą halabardy i ogień. Dawaj tutaj tymi dunedajskimi jeźdźcami. Ten łucznik to nie strzela nic? Nie strzela, to strzelaj tu po tych. Wjeżdżajcie w tych. Łucznicy tutaj jak obijecie tych wargów, to by było świetnie. Tutaj jest duża armia dosyć. I właśnie dlatego jest problematyczna. Jeden z generałów padł. Jeszcze tylko jeden, jeszcze tylko jeden. Niewiele, jeszcze jeden. Naprawdę, Gandalf. Gandalf, liczymy na ciebie. Gandalf, liczymy na ciebie. Dobij tutaj tego. Dawajcie te halabardy, dobij tutaj tego, bo tu jest chyba jeszcze jeden, tak? Weź mi spauzuj tutaj na chwilę. Tak, tu jest jeszcze jeden. Tego Gandalfiku dobij tutaj, dziecko moje kochane, drogie. Um, dawaj te halabardy. Black Pit Infantry. Dawajcie tymi. Um, wy strzelajcie tu. Tymi łucznikami też tu strzelajcie. E, dobra, generał padł, czyli mamy większą przewagę. Czyli mamy większą przewagę. Gandalfie. Więc ty wyruszysz na plecy tutaj. Tutaj częściowo padają, co mnie cieszy. E, powoli będziemy używać umiejek. Powoli będziemy używać umiejek.
Dawaj na plecy. Goblin bandy, tutaj tak samo. Widzę, Gandalf wjeżdża i rozbił częściowo.
The battle seems to be swinging in our favor.
Rozbił częściowo tę armię, świetnie.
From such tidings does victory emerge. If we continue like this, we will smash the enemy.
Nawet nie częściowo, dobra, dawaj tych heavy infantry. Natomiast ty strzelaj w tych tutaj. Ym, wjeżdżaj w tych Goblin Infantry, to są słabe jednostki. Powinniśmy dać radę. Gandalf, tutaj dojedziesz tych Black Pitów.
Only half the enemy force remains.
Jak dojedziesz tych Black Pitów, to będzie świetnie. Ci rolnicy, szapoba, świetnie utrzymaliście linię. Świetnie utrzymali linię. Dawajcie tutaj. Wjeżdżać w tych. Tutaj crossbowmeni, crossbowmeni, crossbowmenami. Tutaj w tych strzelajcie. Rolnicy zrobili świetną robotę, po prostu cudowną. Jestem pod wrażeniem. Jestem pod dużym wrażeniem. Oni strzelajcie dalej tych halabardy. Tutaj tak samo tymi łucznikami jednymi strzelajcie. Dobijaj to, dobijaj to. Tutaj ludzi ze sto pięćdziesięciu dziewięciu.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Jedziesz z nimi. Jedziesz z nimi. Natomiast tak. Yy, wjeżdżać w... Gandalf się widzę, że nie, nie cacka. Dawaj tym Aragornem, wjeżdżaj w tych. Wystrzelacie, tak? Smori. Jak tam Gandalf? Znaczy Gandalf, mówię, jak tam Aragornie? Rozbijasz to, no też troszkę oberwałeś, ale rozbijasz to. Tutaj ci tak samo biją. Biją ich po kaskach i to równo aż, aż się... Aż nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Aż nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Strzelajcie po tych. Gandalf, dobijaj tę armię. My musimy to rozbić wszystko w pył. To nic z tego nie będzie.
The enemy army flees the field. Pursue and run them down.
Dobra, ja to rozbiję sobie chyba, bo musimy się pozbyć tej armii, także widzimy się za chwileczkę. Finalnie trzystu pięćdziesięciu sześciu tylko straciliśmy. Niedużo. Odpowiada mi ten fakt. Tylko tak, czy oni nie wystosują jeszcze jednej armii? No bo Austin Edli mi... No jesteśmy w stanie obronić, jeżeli byłaby tylko taka armia, jaka była. Goblin Infantry, hmm, umówmy się, to nie jest piechota. Nie jest dobra piechota. No ilościowo, no to tak, ilościowo mogą zrobić krzywdę, no a tak poza tym to, to jest słabiutka piechota. Ym, oczywiście. Execute. No dobra, pozbyliśmy się całej armii.
Caluteńkiej, świetnie. W takim układzie.
We have triumphed!
Panie szpiegu,
My lord.
podejdziesz pan tu i będziesz tam patrzył, panie szpiegu, co tam się dzieje.
Approaching quietly. I shall continue tomorrow.
My tutaj oczywiście, no jest armia pewnie, tak.
Yes.
Um, Pan Aragorn, musisz, panie Aragornie, dać nam pieniądze.
I have returned to fulfill my destiny. With honor.
Wejdziesz tutaj, zwrócisz, mamy sześćdziesiąt dwa tysiące. Panu Minas, zatem budujemy House of King, Dom Królów. Zmieniamy podatki oczywiście na niższe i cieszymy się z tego, co mamy.
My lord.
Szpieg tutaj sobie czeka. My tutaj możemy przetrenować. Tak, możemy naszych chłopków przetrenować. Rekrutuj szpiega. Kończymy turę. To jest ważne, kończymy turę. <clears throat> Wielka bitwa wygrana. Cudo. Cudownie. Cudownie. Eee,
My lord.
jak to wygląda w Khazad-dûmie?
Approaching quietly.
To jest do rozbicia, a w drugim Khazad-dûmie? Kurde. Dwa Khazad-dûmy zdobyć. Zostanie Anenor Bruinos i Zakhala. No i tutaj dwie armie. Dwie armie generalskie. Dobra. Wracaj tym.
By your command. My lord.
Ty natomiast przejdź tutaj, bo się przydasz tutaj.
As you wish.
Zdecydowanie się przydasz.
We'll make camp here.
Mogę coś z kimś połączyć? No nie, no nie da się nic z nikim połączyć. Dom Króla. Trzy tury i odbudujemy Arnor. Jak miło. Jak miło w końcu się troszkę odkuć. Tu natomiast Dunedain Warcamp wysiadł jak złoto. Ale mamy dwa czterysta na coś więcej. W Celoniach nic nie budujemy, właściwie drogi. I dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Tutaj się buduje nam lepsza, no, um, ulepszenie miasta. Tu markecik zróbmy z tej okazji, że udało nam się to wygrać. Zróbmy markecik. Yy, dyplomacja. Nie walczymy z Dunlingami. Czy Dunlingowie są po stronie... Po czyjej stronie są w ogóle Dunlingowie? Gdzie tutaj mamy Isengard? O, Dunlingowie są po stronie Isengardu, a klany dalej się nie określiły. No nic nowego. Zapomniałem oczywiście dyplomata, koniec tury. A, jest nasz pierwszy kupiec na miejscu, już będzie kręcił szekle, kręcił złoto, kręcił pieniądze, pesos, mamonem, <clears throat> monety, talary. Świetnie, my możemy tu generała zrekrutować, bierzemy oczywiście. Kolejny generał jest na miejscu. W Tirduinie natomiast no jest to średnio wyglądające.
Your order.
Przejdź tutaj tym.
By your command.
Przejdź tutaj tym.
Te armie nie wyglądają tak źle. Można by w sumie zdobyć Khazad-dûm? Można by się połasić w sumie na Khazad-dûm. Zostaw tutaj. Czy mogę coś przetrenować? No nie mogę przetrenować. A ja bym przetrenował, przydałoby się przetrenować. O, jak to zrobię, to będę mógł przetrenować. No i gra muzyka. Zrobimy to. Zrobimy to w następnej turze. Jeszcze nie wyjdziemy, jeszcze nie wyjdziemy, jeszcze się wstrzymamy. Fenas w tych dużych miastach. W Fornoście nam się nic nie buduje. Przetrenujmy generała w Fornoście i postawmy to, żeby mieć darmowe utrzymanie jednostek. Tutaj nic. tysiąc sto dziewięćdziesiąt trzy. Dwie tury i Arnor powstanie na nowo.
At your service.
sto czternaście pieniążka kręci nasz kupiec. Świetnie. Bardzo cudownie. Gobliny na razie nas nie atakują, co mnie troszkę dziwi. Imladris oczywiście oblegane. Nic nowego. Kończymy turę. Zobaczcie. Miejmy nadzieję, że Imladris nie upadnie tak szybko. Że w ogóle naj-, najlepiej, żeby nie upadło, bo to troszkę będzie przykro.
Hiding from the enemy.
Jak Imladris nam upadnie. Ym, raport konstrukcyjny Fenas Drunin upgrade się zrobił miasta. Świetnie. Way Station możemy tutaj zrobić. No ale to nam w sumie nic nie da Way Station. Możemy tu zrobić lepsze drogi. Couching House, żeby szpiega dodatkowego mieć, szkołę, shipping farm albo fairgroundsy. trzy tysiące tylko mamy na to, czyli dużo, dużo nie mamy. Możemy to zrobić te Way Station tutaj, co chciałem. To przetrenujemy sobie niektóre jednostki.
My lord.
No i dodatkowy szpieg to zawsze coś dobrego.
Approaching quietly.
Dodatkowy szpieg to zawsze coś dobrego.
Tomorrow's my lord.
No bo do nas nikt nie idzie, widzę.
Approaching quietly.
Stój tu przy tym Khazad-dûmie.
Approaching quietly.
Tirduin, nic. Przetrenować też się nie da. Jest jak jest. sześćset dziewięćdziesiąt pięć. Jedna tura i będziemy mieć Arnor. Dobra, kończymy tę turę. I zapraszam do Królestwa Arnor, bo chyba tak będę mógł już od teraz nazywać Rangerów Północy. Już się nie mogę doczekać. Właśnie. Zobaczcie. Zaraz będziemy oficjalnie Królestwem Arnoru, odnowionym Królestwem Arnoru. Nowe jednostki, nowe możliwości. Super, bardzo mnie to cieszy.
Hiding like this, my lord.
Edoras oblężone, a nam już się zmieniła, nam już się zmieniła ikonka. Tak, jesteśmy Królestwem Arnoru.
Jest Elessar, królem jest Elessar oczywiście, czyli nasz, przys-, czyli nasz, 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 nasz Aragorn. Król Arnoru. Król Aragorn. Tutaj widzę, że podeszła jakaś armia goblinów.
My lord.
O kurde. Wycofamy się, stracimy tę osadę, ale musimy się wycofać stąd jak najszybciej, bo to wygląda źle.
Yes.
Wycofaj się, zostaw to Ost-in-Edhil. Poniszcz tutaj. Poniszcz tutaj wszystko, żeby te pieniądze zaoszczędzić sobie troszkę. Poniszczmy tutaj wszystko, właściwie wszystko. Oni tak to zrobią wcześniej. Jeszcze podatki na najwyższe. Oni sobie to zdobędą, trudno. My możemy się nazywać Królestwem Arnoru. Świetnie. Świetnie. A co to się załączyło? A załączył się. Dobra, nieważne. Sekundka, zaraz to poprawię. No dobra, poprawiłem to, załączył mi się, załączyła mi się nakładka streamów. My jesteśmy Królestwem Arnoru. Boże, jak przyjemnie. Możemy rekrutować lepsze jednostki. Dużo lepsze jednostki. Najlepsze jednostki. Anuminas oczywiście. Jeszcze nie. Jeszcze nie możemy. Huge City. No tutaj w sumie na razie zostawmy. To musimy tutaj troszkę rozwinąć całkowicie wszystko. Całkowicie wszystko. Zobaczymy, zobaczymy. Kichnęło mi się. Co możemy tutaj? Way Station tak samo. Arnorian Longsword. Arnorian Longsword. Fairgrounds oczywiście.
My lord.
Ost-in-Edhil, no wyciskamy te pieniądze z tego Ost-in-Edhil. A staty będziemy mieć jakieś. osiem trzysta, nie podoba mi się to. Cztery tury do tego. Tutaj gobliny się nam rozlewają. Nieciekawa sytuacja. Robimy tutaj apteczkę. Aptekę i jeszcze tu możemy coś zrobić? Tak, możemy. Do zadowolenia coś. No może to zrobimy w sumie, bo to by się przydało nam wcześniej. Koniec tury. Koniec tury. W sumie to można by powiedzieć, że mój cel <clears throat> nieplanowany, ale został spełniony.
A co... O co mi chodzi? A chodzi mi o to, że udało nam się odbudować Arnor. Chociaż nie planowałem odbudowy Arnoru, udało nam się to osiągnąć.
I have returned to fulfill my destiny.
E, oczywiście tutaj stracimy to.
Marching to war.
Od razu poddajmy się z miejsca. No i oblegać będziemy chyba do skutku. Aż nie wytępimy tego.
Approaching
Oblegaj panem Aragornem. Znowu zabawa w obleganie.
We shall prevail.
Walka podjazdowa tak zwana. Świetnie, super. Mamy Arnor, co jest najlepsze z tego wszystkiego. Yy, pieniężnie na plus wychodzimy. To mnie też cieszy. Anuminas, możemy tych, mm, tę piechotę, nawet no, taka średnia jest, spodziewałem się czegoś lepszego. Nie ma co narzekać. Ym, balistę, może nie, tutaj zróbmy market, a balistę byśmy zrobili gdzieś bliżej. Ym, w Tirduinie nie możemy, nie możemy. Szkoda. Zróbmy tych łuczników. Tutaj by się przydało balistę zrobić. Tutaj była balista, była jak złoto. Jak złoto byłaby ta balista tutaj. Cardolan Riders. Cardolan Sentinels. Super. No to bardzo super. Dobra, czyli co? Właściwie mogę uznać serię za zakończoną. Skończyłem serię. Zacząłem serię, inaczej, może zacząłem serię panem Aragornem, czyli Północnym Dunedainem. Kończę serię już jako Królestwo Arnoru. Mam nadzieję, że seria sama sobie wam się podobała. Ym, no, nie ukrywam, że panem Aragornem seria na pewno jeszcze wróci. Na pewno jeszcze wróci, bo już wtedy nie będzie to seria panem Aragornem, tylko seria Królestwem Arnoru. Także na pewno powróci. Tego nie przekreślimy, bo jestem ciekaw wykorzystania tych jednostek. A ja was zapraszam do kolejnej serii. Jakiej? Zobaczycie sami. Mam nadzieję, że wam się podoba ta i będą się podobać kolejne, in, kolejne następne serie. Dzięki za oglądanie, dzięki za to, że byliście, dzięki za każdą łapkę w górę oraz każdy komentarz, no i łapkę w dół oczywiście tak samo. Dziękuję. I za każdego suba. Mam nadzieję, że podobało wam się. My się widzimy w następnej serii. Do zobaczenia wkrótce. Siemano.